Nie, wczoraj w nocy nie mogłam w ogóle zasnąć. Ja właśnie miałam tak samo. To, co Ashley wczoraj zrobiła, to było naprawdę mega straszne. Miau, ale dobrze jej się nic nie stało. No, bo mogła skończyć jak ta dziewczyna. Hejka dziewczyny, czy mogę tutaj usiąść? O, Amora, jasne, siadaj. Miau, Amora, a po co ci przy jedzeniu laptop? No właśnie, sprawdzam swój kanał. O, popatrzcie, doszło mi kolejnych dwustu subskrybentów. Znowu chyba przez te ostatnie relacje. Szkoda, że wczoraj nie wzięłam telefonu. Mogłam nagrać, jak Ashley przechodzi po tym torze. To dopiero wtedy by była sensacja. To ci gratuluję. Miau, to pewnie musi być trudne utrzymanie tak dużego kanału. Trochę tak, Toralei, ale w końcu to moja pasja. Właśnie widać. Praktycznie zawsze jak przychodzisz na stołówkę, to zabierasz swój laptop i albo montujesz filmy, albo przeglądasz swój kanał. Mimo to i tak ci życzę dużo sukcesów. A ja wytrwałości. W końcu do YouTube'a też trzeba mieć stalowe nerwy, prawda? O tak, Toralei, wiem coś o tym. Nie rozumiem, czemu ja przegrywam. Przecież to nie do rzeczy, żeby królowa przegrywała. Królowa szkoły ma zawsze wygrywać. Najwyraźniej one mają więcej szczęścia. Wiem, i to jest dosyć niepokojące. Ostatnio szczęście odwróciło się całkowicie ode mnie i muszę coś z tym zrobić. Ty, a widziałaś ostatni odcinek Amory na jej kanale? <laughs> No pewnie, że tak, był super. Miau, myślę, że powinna zostać youtuberką, ale to tak na stałe. No ona w sumie nawet mi mówiła, że bardzo chciałaby iść w tym kierunku. Co? YouTuberką? No one rozmawiają o tej Amorze, ona ma naprawdę świetny kanał i sto tysięcy subskrybentów. Pff, no i co z tego? Gdybym ja miała taki kanał, to miałabym pewnie dwieście milionów albo i więcej. No nie wiem. Taki kanał to naprawdę ciężko praca. Jest cięższa niż praca w gospodarstwie takim jak ja mam. <laughs> Ta na pewno. Przecież to bułka z masłem. No nie wiem, nie wydaje mi się. Ten kanał tej całej Amorzycy zaczyna mnie totalnie wnerwiać. <gasps> Mam pomysł. A cóż to za idea? Słuchaj, Monisiu, ty na pewno wiesz, że każdy youtuber potrzebuje masy wyświetleń, łapek w górę i komentarzy. No, może bardziej łapek i komentarzy.
Nie kumam, o co chodzi. No chodzi o to, że my jej te łapki i komentarze zapewnimy. Ale przecież królowa mówiła, że jej ten kanał zaczynają drażnić. O, Monisiu, wysil mózgowie. Zapewnimy jej złe komentarze i łapki w dół. I kiedy zobaczy te wszystkie złe rzeczy, to ja jestem pewna, że ona na sto procent się załamie i zamknie ten swój beznadziejny kanał. Słyszałam, że wiele osób się takimi rzeczami przejmuje. Niektórzy nawet popełniają samobójstwa. Aha! Ale wiesz co? Chciałabym jeszcze zobaczyć jej reakcję na to wszystko. Ona dosyć często przesiaduje na stołówce, zauważyłam, z tym swoim laptopikiem, więc pójdziemy na stołówkę i wtedy będziemy pisać jej te wszystkie złe rzeczy. Może nawet zobaczymy, jak się publicznie załamuje. Albo nawet zamyka kanał.
Uuu, szczwany ten plan. Myślę, że się na sto procent powiedzie.
To na milion procent się powiedzie. Ja jestem tego pewna. Usunie ten głupi kanał i nie będzie żadnych problemów. Jejku, Ashlyn, to było naprawdę niebezpieczne. No wiem. Ale najważniejsze, że ci się nic nie stało.
No, ale tak naprawdę gdyby nie Briar, to mogłaby nie żyć.
Na szczęście jest już wszystko w porządku. Hmm, jeszcze jej nie ma, ale dam głowę, że za chwilę przyjdzie z tym swoim laptopikiem. Chodź, Monisiu, usiądźmy. O nie, patrz, to Apple i Moniczka. No, faktycznie, coś mi się wydaje, że będą problemy. No, wciąż jej nie ma, są za to te durnowate koleżanki rybki.
To skoro ich jej nie ma, to po jakiego grzyba żeśmy tu przyszli?
Mm, żeby ją pokorzyć. No nareszcie jest.
Będzie się działo.
Hejka dziewczyny, mogłam tutaj usiąść? O, hej Amoro, jasne, że możesz. No to czas rozpocząć mój przegenialny plan. Dobra, to ja ci dam tą komórkę i będziesz pisała to, co ja ci każę.
Okej.
Hmm? A to co? Ja na twoim miejscu nie nagrywałabym takiego gówna. Nie rozumiem. Co się stało, Amoro? No właśnie, jesteś jakoś taka smutna. Może ktoś cię czymś obraził? Mm, nie, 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 Michelle, to nic takiego. Kurde, nie działa.
O, albo mam pomysł. Co? Odejdź z YouTube'a, bo to ci nie wychodzi, znajdź sobie lepszą pracę, frajerko. Mm. Nie, to nie może być prawda. Ktoś mi na pewno zazdrości.
My ci niczego nie zazdrościmy.
<laughs> No właśnie. Monisiu, jak to się mówi, do trzech razy sztuka. Pisz teraz tak. Co? Znowu? Jesteś naprawdę żałosna. Przestań się pakować w takie gówno. Weź usuń ten kanał. Będzie lepiej dla świata. Mniej debilów na świecie. Jestem beznadziejna. <laughs> Punkt dla mnie. Już nie będę traciła nerwów przez tę głupią Amorę. Ura! Wiwat! Wiedziałam, że jestem boska. Ty, chodź Monisiu, pójdziemy za nią. Okej, no to możemy tak zrobić. Amora? Co ty tutaj robisz? Kończę z YouTube'em. Nie nadaję się tej roboty. Jestem beznadziejna. Są. Moniśka, chodź tu.
O, chyba jednak królowa twój plan się powiedzie.
Amoro, co ci się stało? Ktoś ci coś powiedział? Czemu jesteś smutna? Chodzi o mój kanał. To o co dokładnie chodzi? Usunęli ci go? Nie. Powiedz nam, o co dokładnie chodzi. Możesz nam przecież powiedzieć. No bo tak, taka jedna dziewczyna pisała, że jestem beznadziejna i powinna usunąć kanał, bo to będzie lepiej dla świata, bo jest mniej debilów wtedy. <laughs> Wiedziałam. Laska jest totalnie załamana. Na bank usunie ten beznadziejny kanał. Nareszcie idzie wszystko jak po mojej myśli. Czuję smak wygranej. Jeżeli komuś nie podoba się to, co ty robisz, to jego problem, nie twój. On nie wie, co tak naprawdę traci. A co jeżeli ta osoba miała rację, jestem beznadziejna. Nie powinnam się w ogóle za to brać. Amoro, posłuchaj mnie. Właściwie wy też, dziewczyny, posłuchajcie. Tak. Powiem wam coś wszystkim w tajemnicy. Piszę bloga. Serio? Dlaczego nam nic wcześniej nie mówiłaś? E, no cóż, nie mówiłam, bo się wstydziłam i bałam się, jak zareagujecie. I co w związku z tym? Amoro, ja również mam komentarze, te dobre jak i złe. I nie ma się czym przejmować. Szczerze to mam mnóstwo takich złych komentarzy. Ale ja je po prostu olewam, bo nie warto sobie psuć nerwów na coś takiego. To też tyczy się twojego kanału, Amoro. Olej tych beznadziejnych ludzi i bądź sobą. Mądre słowa.
Skupiaj się bardziej na tych pozytywnych opiniach. No, bo pozytywne zawsze jest lepsze. Tak, nawet jest lepiej myśleć pozytywnie. Wiecie co, dziewczyny? Macie rację. Te komentarze faktycznie nie zmienią mojego stylu bycia. I faktycznie lepiej jest myśleć i brać do siebie to, co pozytywniejsze. Zignoruję je po prostu. Tak samo jak będę ignorowała te negatywne komentarze, nie tylko od tych osób. I o to chodzi. Nikt mi nie będzie mówił, co mam robić i jak żyć.
Nie no, nie wierzę. Znowu to samo. Nie wierzę! Miłosierna pani, proszę zaczekać!
Dziękuję wam, dziewczyny, że dodałyście mi otuchy. Drobes w końcu, czego nie robi się dla przyjaciół. I oby tak dalej. Kiedyś Walt Disney powiedział, że jeżeli masz odwagę marzyć, to potrafisz także tego dokonać. Bardzo mądry cytat. Na pewno go zapamiętam. Jeszcze raz wielkie dzięki. To chyba jest to Ever After High.